Cześć moi kochani, dzisiaj będzie troszkę o budowie. O budowie tego niecodziennego budynku, który stanął na Nowej Ziemi w tym roku. Co prawda nie jest jeszcze skończony, ale wszystko przed nami. Dużo tynkowania w tym sezonie nadchodzącym pewnie się pojawi. Ale zanim o samym procesie budowy, to może najpierw powiem, dlaczego taki budynek i dlaczego w ten sposób. Pewnie zdążyliście zauważyć, że wyniosłem się z miasta i swoje życie spędzam teraz gdzieś tutaj na pograniczach natury i naszej cywilizacji. Będąc bez pracy i bazując na tych oszczędnościach, które mi jeszcze zostały, staram się znaleźć jakiś taki sposób przetrwania tutaj w tym miejscu inny niż ten właśnie oparty głównie na pieniądzach. No więc zastanawiałem się trochę nad tym, co muszę zrobić w ogóle, żeby przetrwać na tej planecie. I okazuje się to nie być jakoś super skomplikowane, w sensie potrzebujemy tak naprawdę dwóch podstawowych rzeczy, żeby przetrwać i są nimi stres i pieniądze. A przynajmniej tak mi się wydawało, póki jeszcze mieszkałem w mieście i obserwowałem sobie naszą kochaną cywilizację. Całe szczęście to nieprawda. Słuchajcie, możecie żyć bez tego. Po części oczywiście pieniądze i stres są bardzo przydatne, ale nie w tej ilości, którą pewnie mamy ją obecnie. A tak w 100% na poważnie, to podstawowymi rzeczami potrzebnymi nam do przeżycia są pożywienie i schronienie. No i tak się składa, że w jedzenie to akurat całkiem nieźle mi idzie. Umiem uprawiać swoje warzywa, nauczyłem się różnych technik, regeneruję glebę. Z roku na rok uczę się coraz więcej. Nawet na zimę mam jakieś tam zapasy, które pozwalają mi suplementować swoją dietę tym, co tak naprawdę wychodzi z mojego ogródka, a nie tylko tym, co jest z miasta. No a jeśli chodzi o schronienie, no to mamy tutaj spory problem. Mogłoby się wydawać, tak wydawało mi się na początku, bo no jak zbudować swój dom w dzisiejszych czasach, kiedy ceny surowców poszybowały dwukrotnie w górę, jeśli nie więcej, ceny robocizny są ogromne. Większość rozwiązań w obecnych czasach to jest kredyt na 30 lat życia na pół miliona i właśnie szaleństwo. Całe szczęście wiedziałem, że nie potrzebuję 200-metrowego mieszkania z garażem na dwa samochody, basenem i lądowiskiem dla helikopterów. Obecnie i tak nawet większość czasu spędzam na zewnątrz, także pomieszczenia niekoniecznie są mi potrzebne do przeżycia, przynajmniej nie w sezonie letnim, kiedy rzeczywiście mój cały dzień opiera się na tym, że uprawiam ogród, jestem w naturze, zajmuję się zwierzętami, zajmuję się zajawkami i chodzę po drzewach. Więc tak naprawdę wystarczyłoby mi coś mega prostego, małego, Miejsce, w którym mógłbym przetrwać zimę i te warunki, niesprzyjające warunki pogodowe. Pamiętam, że myślałem o jurcie, o tiny house'ie, o różnych takich rozwiązaniach, które możecie znaleźć w sieci za śmieszne pieniądze. Śmieszne mam na myśli tam do 50 tysięcy złotych, 30, gdzieś tak celowałem. Ale jeden z projektów, który widziałem, zyskał moją szczególną sympatię, a chodzi mi właśnie o domek z kostki słomy i gliny. I w tym temacie bardzo dużo inspiracji dał mi Marcin. Marcin Krzeszewski z siedliska permakulturowego Kalpapada, które znajduje się pod Bieszczadami. Marcin tam od dłuższego czasu już tworzy, projektuje i prowadzi warsztaty. Ja miałem okazję odwiedzić go właśnie na warsztatach, a wcześniej czytać też jego bloga, czy oglądać wywiady na YouTubie. I jeśli interesujecie się permakulturą, czy niskobudżetowym życiem przede wszystkim, bo tego jest tam mnóstwo, to bardzo polecam Wam zajrzeć na jego kanał na YouTubie czy na bloga. Zostawię Wam w opisie pewnie linki do źródeł. No dobra, ale wracajmy do chatki z kostki słomy i gliny. Tak się składa, że Marcin zbudował swoją właśnie w tej technologii chyba już 8 lat temu i do tej pory w niej mieszka. Nie jest to co prawda gigantyczny budynek, ma 20 parę metrów kwadratowych, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zbudować większy. I przykładów podobnych budynków na YouTubie nawet znajdziecie trochę. A dlaczego kostka słomy i glina? Ano dlatego, że po pierwsze jest naturalnie, a po drugie wcale nie potrzeba tak dużo kasy, jak mogłoby się wydawać. Marcin swoją chatę zbudował za niecałe 3000 zł, tam z tego co dobrze pamiętam dwa i coś. Całą rozpiskę w ogóle, ile wydał na materiały, ma też na swoim blogu, więc można tam zerknąć. Ja z racji tego, że wiedziałem, że ceny poszły trochę w górę, stwierdziłem, że okej, w takim razie daję sobie budżet 5000 i zobaczymy, czy jesteśmy w stanie coś z tym zrobić. Wiedziałem już, co chcę zbudować, zaczęły się więc pierwsze przygotowania do tego, żeby ten budynek powstał. Pierwszy krok to było znalezienie podstawowego budulca, czyli kostki słomy. Jak się okazało, nie jest z tym tak łatwo, jak mogłoby się wydawać, gdyż rolnicy obecnie preferują bele zamiast kostek. Mało kto w ogóle posiada sprawny sprzęt, a jeśli posiada, to jeszcze musi mieć chęci, żeby przyjechać i skostkować wam cały ten materiał. Ja, będąc świeżakiem w okolicy, miałem spore problemy w ogóle, żeby zorganizować sobie cokolwiek. Całe szczęście mogłem liczyć na pomoc znajomej, która wykonała parę telefonów i dość szybko znalazło się i pole żyta, i kolega, który kostkarkę posiadał. Dobiłem więc targu z rolnikiem i wjechaliśmy kostkarką na pole, żeby zacząć kompresować. Kompresować na taki wymiar, który chciałem i najmocniej zbite jak to tylko możliwe kostki. Później zostało tylko przetransportować je do stodoły sąsiada, gdyż nasza stodoła była jeszcze wtedy niedostępna na złożenie takiej ilości towaru. Zwiezienie kostek słomy z 2 hektarów okazało się też być niezłą przygodą i myślę, że gdybym robił to sam, to zajęłoby mi to powiedzmy, że tydzień. Przy pomocy samochodu terenowego i małej przyczepki tych kursów naprawdę trzeba było zrobić masę. Całe szczęście i w tym momencie zjawiła się Aneta z wielką przyczepą i dziewczyny ze stadniny też pomogły. Także gdziekolwiek nie spojrzeć, to po prostu sąsiedzka pomoc jest na wagę złota. I to jest to, co kocham w tym miejscu, bo możemy liczyć na siebie nawzajem, działamy jak taki jeden żywy organizm. Dobrze prosperująca społeczność. W ten sposób udało nam się odhaczyć kostkę, która resztę zimy i początek kolejnego sezonu spędziła w stodole, dosychając sobie i odpoczywając. I to tyle, jeśli chodzi o pierwszy rok. Reszta sezonu to było domykanie sezonu ogrodowego, zabezpieczanie zapasów itd., itd. Kolejnym etapem było przygotowanie belek. Tak mniej więcej w lutym robiliśmy przecinkę w lesie i udało się wtedy też wybrać parę konkretniejszych sztuk sosny na belki, na konstrukcję dachu. Dach też nie był standardowy, była to konstrukcja wzajemnie zakleszczających się belek, więc można było użyć po prostu takich świeżych okrąglaków ściętych z lasu, świeżych, trochę podeschniętych okrąglaków z lasu. Nie potrzebowałem jechać do tartaku i wydawać tony kasy na materiał, na drewno. Przy tym było mnóstwo korowania do tego bardzo żywicznego drzewa, które przyklejało się do ubrań i w ogóle to był też pierwszy raz, kiedy korowałem belki, więc sporo nauki, różne techniki, różne narzędzia, korowanie szpadlem, zdzieranie całych płatów kory przy pomocy scyzoryka, jakby mnóstwo różnych pomysłów i walka z czasem tak naprawdę, bo w którymś momencie na początku jest to fajne i przyjemne, medytacyjne zajęcie, ale później już powoli miałem tego dosyć. Całe szczęście odwiedziło mnie sporo osób, więc wszystko szło o wiele, wiele sprawniej niż gdybym robił to znowu samodzielnie. Długo zastanawiałem się też nad tym, jaki kształt w ogóle przyjmie dom. Była konstrukcja kwadratowa, miałem pomysł na okrągły, był sześciokątny, ośmiokątny w kształcie fasolki. Nie wiedziałem z tego powodu też, ile belek tak naprawdę potrzebuję. I okazało się, że jest ich koniec końców trochę za mało. I tutaj znowu pojawia się sąsiedzka pomoc. Pojechaliśmy razem już teraz z moim dobrym znajomym Jarkiem do niego do lasu, gdzie wybraliśmy odpowiednie sztuki o odpowiedniej średnicy. I w ten oto sposób w prezencie dostałem praktycznie cały materiał, który poszedł na dach i nawet na część konstrukcji w środku. Do tego w prezencie dostałem też oczywiście masę korowania, ale dałem radę, żyję, mam się dobrze. W międzyczasie korowania zacząłem transportować też kostki słomy ze stodoły sąsiada, który mieszka ode mnie 3 km.
Do stodoły mojej sąsiadki, która jest 200 metrów ode mnie tak naprawdę, więc już miałem bardzo blisko na plac budowy. Przewiezienie kostek wcale nie było proste, bo okazało się, że myszy, które zimowały sobie między nimi, zaczęły przegryzać sznurki, wiele kostek po prostu rozwaliło się, dlatego też przed transportem musiałem przebierać je, związywać na nowo. Część niestety poszła do wyrzucenia. Do wyrzucenia mam na myśli, nadają się nadal na ściółkę do ogródka, ale niestety nie mogłem z nich budować. Kostki znalazły się na miejscu, belki były gotowe, także kolejnym krokiem było przygotowanie miejsca, wyznaczenie w ogóle miejsca, w którym miał stanąć domek. Zdecydowałem się w końcu na kształt sześciokąta, wyznaczyłem, zacząłem kopać fundament. Na początku przez chwilę zastanawiałem się nad betonowym fundamentem, jednak niekoniecznie chciałem korzystać z tej opcji ze względu na dużą emisję dwutlenku węgla przy wyrobie cementu. Były inne alternatywy, ale przyglądałem się temu na początku. Zacząłem sprawdzać, ile kosztowałoby mnie wylanie takiego fundamentu betonowego. Po wstępnych wyliczeniach okazało się, że koszt standardowego fundamentu ze stalowym ożebrowaniem przekraczał w ogóle zamierzony koszt budowy. Wychodziło mi tam około 7000 zł, więc totalnie pomysł odpadał. Do tego wspomniany wcześniej dwutlenek węgla, nie ekologiczne rozwiązanie. Musiałem pomyśleć o czymś innym, więc zdecydowałem się na fundament z opon. Zużyte samochodowe opony są idealnym surowcem, który można odzyskać i wykorzystać ponownie, między innymi do budowania czy fundamentów budynków, czy nawet dróg. Widziałem w internecie takie rozwiązania, gdzie odcina się zewnętrzną krawędź opony, wsypuje się do środka żwir czy podkład pod drogę i w ten sposób tworzy się w niektórych miejscach na świecie przejezdne drogi. Opon szukałem w wielu miejscach u mechanika, w wulkanizacji, na wysypisku śmieci. Na wysypisku śmieci była ich masa, natomiast proces pozyskania ich stamtąd wymagał pewnych znajomości. Trzeba było pogadać z kierowniczką, kierowniczka musiała pogadać z prezesem, więc nie było to takie łatwe. Koniec końców udało nam się dogadać, jednak dystans do pokonania to było jakieś 20 km, więc zrezygnowałem z tej opcji. I większość opon udało mi się załatwić z lokalnej stacji kontroli pojazdów. W całkiem przystępnej cenie, umówiliśmy się na 200 zł, ja zgarnąłem około 200 opon, także powiedzmy, że złotówka za sztukę. Mój fundament składa się na pewno składa się z trzech warstw opon, na każdą poszło około 50 sztuk, więc powiedzmy, że kosztowało mnie to 150 zł zamiast 5 czy 7 tysięcy za betonowy fundament. Czego nie byłem świadomy, to koszta, jakie muszę ponieść, inne niż te w złotówkach. Okazało się, że ubijanie opon to wcale nie jest taka łatwa praca i spędziłem nad tym chyba kolejne 2 miesiące. Do tego był to moment sezonu, kiedy non-stop, dzień w dzień, upalne słońce, z żadnej chmury, chyba nie padało. Nie padało przez 2 miesiące, pamiętam. Tylko czasami jakiś przelotny deszcz, więc bezchmurne niebo, katorga jak na jakiejś pustyni. Totalna masakra, więc ucierpiały mocno moje plecy. Musiałem używać do tego różnych młotów, młotów wyburzeniowych. Przy okazji powstawały też narzędzia, które spawał mi Andrzej, inspirując się tym, co znalazłem w internecie. Koniec końców pomogło mi jedno fajne narzędzie, które usprawniło cały proces. Ale oprócz narzędzi oczywiście też znajomi, którzy wpadali od czasu do czasu i sąsiad, który też naprawdę bardzo, bardzo mi pomógł. Nie wiem, ile ubiłem z nim opon, ale wiem, że Janek spędził parę dni u mnie, ubijając, mocno ubijając. Dzięki, Janek. No i tak, i w ten sposób dobiegamy do jakby końca chyba fundamentu. W międzyczasie ubijania fundamentu, kiedy już nie było siły na walenie młotem, był też proces kompresji kostek słomy, żeby miały odpowiednią gęstość i nadawały się w ogóle do budowy. Zbudowałem taki tłok, który pomagał mi je kompresować, taka klatka z takim tłokiem i spędzając kolejne dni, tygodnie przy stodole udało się skompresować ponad 300 sztuk kostek. Myślę, że około 400 już straciłem rachubę pod koniec. W każdym razie do budowy domu wyliczyłem, że potrzebuję około 300-350, ale koniec końców zużyłem jakieś 250 kostek słomy. W ogóle w czasie, kiedy kompresowałem kostki, dostałem też wiadomość na Instagramie od pewnej pary, od Kingi i Krzysia, którzy szukali miejsca, w którym mogliby nauczyć się naturalnego budownictwa, gdyż sami chcieli w przyszłości zbudować coś podobnego. Wątpiłem w to długo, czy jestem odpowiednią osobą, od której można się uczyć, gdyż sam w sumie prowadzę jeden wielki eksperyment i uczę się na własnych błędach. Jednak im to nie przeszkadzało i przyjechali do mnie na jakiś czas. Okazało się, że Kinga całkiem nieźle maluje i całkiem nieźle to jest mało powiedziane. Piękne roślinne motywy, nie tylko na płótnie, głównie w sumie na ścianach, a nawet wielkie murale. I udało mi się ją namówić, żeby namalowała mi znak, który mógłbym powiesić na wjeździe. I w ten oto sposób projekt Nowa Ziemia zyskał piękną tabliczkę, która poprawia mi humor za każdym razem, jak tamtędy przechodzę. A jak już tak wychwalam, to chciałbym jeszcze powiedzieć o muzyce, którą tworzy Krzysiu razem z Kingą.
Zachęcam do sprawdzenia, o ile już nie leci gdzieś tutaj w podkładzie tego filmu.
Jeśli pozwolisz, ubiorę cię w sad.
Jakby co, sprawdźcie Bzy Muzyka, zostawię wam link w opisie.
Z sędziwej wisienki uszyję sukienki na kolejnych 100 lat. Nie musisz się bać, dreszcze ci będą jednak.
No dobra, ale wracajmy do budowy, bo czas mnie goni. Chciałem wam nagrać 15-minutowe wideo, na którym opowiem wszystko, a widzę, że za chwilę będziemy dobijać do 20. Także nie wiem, czy nie podzielę tego na dwie części. Może sam proces budowy to będzie kolejny materiał, tymczasem my zabieramy się za składanie ram. Ale może zanim o ramach okiennych i drzwiowych, to najpierw wypadałoby się wybrać do tartaku i przywieźć trochę desek. Deski posłużą nam do wykonania dwóch rzeczy tak naprawdę. Do stworzenia drabinki, która usiądzie na fundamencie i na nią nabijemy kostki słomy, oraz do stworzenia ram, w które później będziemy mogli wstawić drzwi i okna. Nie będę omawiał, jakiego rodzaju kątowników, narożników i wkrętów używałem. To, co powinniście wiedzieć, to to, że to był etap, gdzie było dużo zamówień z Allegro, gwoździe, wkręty, folia fundamentowa. To był etap, gdzie rzeczywiście jeszcze trochę wykosztowałem się przed samą budową. Kopiąc wykop pod budowę, przewidywałem, że w środku chciałbym zrobić jakiegoś rodzaju piwniczkę, może wsadzić mauser po prostu i obsypać go, żeby mieć taki jakiś schowek w środku. Niestety okazało się, że czasu nie jest za dużo, więc pomysł musiałem porzucić. Z pomocą przyjechał pan Krzysztof, który koparką i przyczepą przywiózł mi piachu do zasypania dziury. Przy okazji wykopał też niezłe dziursko, w którym planujemy w przyszłym sezonie zrobić zbiornik na deszczówkę, na wodę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Póki co obserwujemy, jak utrzymuje się tam poziom wód gruntowych, które są na tyle głęboko, że ciężko jest nam wykopać tam jakiś staw, ale na tyle płytko, że jest problem ze zrobieniem stawu na folii. Jednym z ważniejszych składników tego budynku jest też glina i tutaj był spory problem, bo jesteśmy położeni w Dolinie Bugu, w której tak naprawdę wszędzie jest piach. Nie dość, że mamy problem z prowadzeniem ogrodu, gdzie ziemia wszędzie jest piaszczysta, tak jeszcze teraz znalezienie pokładów gliny dość blisko okazało się nie lada wyzwaniem. Na początku chciałem kopać ją sam. Mam takie miejsce w dole działki, gdzie jest taki podmokły teren i znalazłem tam niewielkie złoża gliny. Wydawało mi się, że może to starczyć, ale wiem teraz, że gdybym podjął się tego, to w życiu myślę, że potrzebowałbym dobre 3 lata w ogóle, żeby zwieźć to stamtąd, o ile znalazłoby się jej tyle.
Gliny szukałem w różnych miejscach, pytałem lokalnie mieszkańców, gdzie mogę taką znaleźć. Niestety bezskutecznie. To znaczy wioska, która jest obok, 5 km ode mnie, jest położona tak naprawdę na samej glinie. Jednak nie było nikogo, kto prowadziłby obecnie wykopy, budowę, chciałby się pozbyć takiego materiału. Koniec końców udało się załatwić całą ciężarówkę materiału, kontaktując się z lokalną firmą, która wykonuje wykopy koparkami i ciężkim sprzętem. Kopali zresztą nam też staw rok wcześniej, także miałem już kontakt i tak, zadziałało. Za wywrotkę zapłaciłem 500 zł i tyle. Mam glinę. Zbliżamy się powoli do końca. Zostały nam okna i drzwi. Drzwi dostałem od znajomych, piękne czerwone drzwi z ciekawą historią, ale o tym może innym razem. Okien szukałem na OLX-ie, znalazłem tam całkiem sporą szybę, którą chcę wstawić przy drzwiach, a tak naprawdę resztę dostałem od znajomych. Rodzice Gabi wymieniali akurat okna w swoim domu, stamtąd mam dwie sztuki pięknych drewnianych okien, do tego trzy szybowych. No i okno tarasowe, drzwi tarasowe tak naprawdę, które dostałem od Gosi i wielkie okno, które udało mi się odkupić od remizy, naszej wiejskiej remizy. Akurat wymieniali okno na drzwi tarasowe. A no i prawie bym zapomniał, poszycie mojego dachu na razie składa się z banerów poreklamowych lokalnych marketów. Je udało się zdobyć od chłopaków, którzy wymieniają te banery. Po prostu zapytałem, czy nie sprzedadzą ich i okazało się, że tak, spoko, nie ma sprawy. Wiele projektów, które potrzebowały zadaszenia na mojej działce, są właśnie zrobione z tych banerów. I to chyba tyle. Jeśli chodzi o same przygotowania, kolejnym krokiem było zwołanie ekipy na budowę. Wiedziałem, że nie jestem w stanie zrobić tego sam. Potrzebuję przynajmniej 5 osób, żeby zbudować to w dość szybkim tempie. Zbliżał się październik, pogoda nie dopisywała, w zasadzie było deszczowo, pochmurnie. Nie mogłem sobie pozwolić na to, żeby kostki słomy w ogóle zmokły podczas budowy, więc trzeba było wszystko dobrze przemyśleć, wybrać okienko pogodowe i zwołać ekipę. Na miejscu akurat mieliśmy mały deficyt, jeśli chodzi o pomocne dłonie, więc jedyne co mi pozostało, to odezwać się na mediach społecznościowych. Wrzuciłem posta na Facebooku i na Instagramie i bardzo szybko okazało się, że jest masa ludzi, którzy chcą pomóc, mimo że obserwują mnie tylko przez internet i jarają się tym, co robię, albo nawet nie wiedzieli o mnie wcześniej, po prostu znaleźli informacje na Facebooku, na jakiejś grupie i stwierdzili, że okej, to przyjedziemy, pomożemy ci.
No ale o tym opowiem już w kolejnej części. Póki co dzięki za wytrwałość. Dzięki w ogóle, że oglądacie. Jaram się strasznie tym, że ktoś się jara w ogóle tym, co robię. No i mam nadzieję, że widzimy się za chwilę w kolejnym materiale. Siedzę teraz, gadam do tego mikrofonu, próbuję się w ogóle przyzwyczaić. Widzę, że już idzie mi trochę lepiej, ale mam spore trudności. Nie wiem dlaczego. Normalnie codziennie wrzucam wam relacje na Instagram, jest naturalnie, autentycznie, a tutaj siedzę przed ekranem i mam tremę, nie? Jeśli Ci się podobało, to kliknij łapkę w górę. Jak chcesz wiedzieć więcej, to zapraszam Cię też na swój Instagram, gdzie w zasadzie w sezonie codziennie wrzucam relacje z tego, co dzieje się na miejscu. No i będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujesz. Na dzisiaj to będzie chyba tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się niedługo.